Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W poniedziałek otwarto największy masowy punkt szczepień w regionie. Działa w sali gimnastycznej Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 1 w Kępnie. Szczepienia wykonywane będą przez 5 dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku przez 8 godzin dziennie.
Na ten moment, mówię od poniedziałku do piątku, bo będziemy analizować zapotrzebowanie i kwestie dostępności dla mieszkańców od godziny 10 do 18.
W pierwszej partii do Kępna dotarło 1600 sztuk szczepionki firmy Pfizer.
To są szczepionki zaplanowane na ten tydzień do podania. Średnio będziemy szczepić około 400 szczepionek dziennie. Szczepionki są w aptece szpitalnej i przekazywane są zgodnie z zapotrzebowaniem na dany dzień do punktu szczepień.
W kolejnych dniach do tego punktu trafi także szczepionka firmy Moderna.
Na ten moment mamy zagwarantowane dostawy. W systemie pojawiły się już oferty na kolejne tygodnie i dzisiaj będziemy je zamawiać na następny tydzień.
Punktualnie o godzinie 10 pojawili się pierwsi mieszkańcy zarejestrowani na szczepienie. Po wypełnieniu ankiety o stanie zdrowia przechodzili do jednego z czterech stanowisk, przy których odbywały się szczepienia. Do tej pory w Wielkopolsce zaszczepiono prawie 830 tysięcy osób, ponad 200 tysięcy osób przyjęło drugą dawkę. W punkcie szczepień szpitala w Kępnie do 24 kwietnia wykonano 3152 szczepienia. 562 osoby przyjęły już drugą dawkę.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.